Dzień dobry, wieczór albo co tam teraz macie. Tu PinkFlash, czyli miejsce, gdzie sztuczna inteligencja spotyka nieco inną inteligencję w łóżku, a prawdziwa głupota wylewa się z branżowych newsów niczym silikon z taniej lalki. Dziś mam dla Was mieszankę. Trochę AI, trochę technologii, trochę erotyki, trochę moto i trochę intymności. Dla każdego coś martwego. Zaczynamy. 2 minuty to świetna sprawa. Tak, już po wszystkim może powiedzieć Wam tylko sztuczna lalka wyposażona w sztuczną inteligencję. Pomysłowość twórców sztucznych lalek zdaje się nie mieć granic. Mam wrażenie, że dzięki sztucznej inteligencji twórcy tych lalek chcą zrekompensować kompleksy mężczyzn bądź to, co kobiety robią nie tak.
Czy wy panowie macie jakieś kompleksy? Jak to jest z wami?
I tak pod koniec zeszłego roku chińska firma, mówię po polsku WM Doll, wypuściła lalkę, którą nauczyła mówić. Niby nic nadzwyczajnego, bo ostatnio też już Wam pokazywałem takie lalki, ale ta ma cechę szczególną. Została zaprojektowana tak, by pocieszać mężczyzn, którzy zbyt szybko osiągają orgazm. W skrócie, zamiast okazywać rozczarowanie, wasza sztuczna lalka zapewni wam wsparcie w takiej sytuacji, a nawet za chwilę zachęci do następnego razu. Póki co mówi po angielsku, japońsku, niemiecku i hiszpańsku. Po polsku jeszcze nie.
Sleep well, my dear. I love you.
Oczywiście lalkę możecie sobie dowolnie skonfigurować, a silikon, z którego jest wykonana, coraz bardziej przypomina skórę. Lalka dzięki AI pamięta do 3 miesięcy to, o czym z wami rozmawiała. Oznacza to ni mniej, ni więcej jak to, że jest duża szansa na to, że będzie całkiem sensownie odpowiadać. Cena od około 2000 dolarów. No powiem wam, że zaczyna robić się coraz bardziej sensownie. Ogólnie to mam wrażenie, że jesteśmy świadkami rodzącego się boomu na te lalki. Wszystko za sprawą sztucznej inteligencji. Wspomniana chińska firma WM Doll chwali się, że sprzedaż seks lalek wzrosła u nich o ponad 30% już w 2025 roku. A przypomnę, że mamy dopiero połowę tego roku. Coś czuję, że będzie to tak jak z chińskimi samochodami. Chcecie czy nie, rynek i tak zaleją. Z drugiej strony trudno się temu dziwić. Najnowsze modele mają wbudowane sensory dotykowe, głosowe interakcje, w tym możliwość rozmowy i tak zwanego świntuszenia, a przy tym korzystają z modeli językowych np. od Meta. Czyli Taka lalka wie, kiedy ma powiedzieć coś miłego albo coś zrobić. Co więcej, dzisiaj już AI potrafi rozpoznać emocje w głosie użytkownika, a samą lalkę można zaprogramować do określonych dialogów czy rytuałów, jak na przykład poranne afirmacje. Wszystkim steruje się za pomocą aplikacji mobilnej. No i na końcu cena. Zaczynają robić się już coraz tańsze. To znaczy, cały czas są jeszcze drogie, ale już nie tak drogie, jak było to jeszcze na początku. Wtedy, kiedy powstawały pierwsze modele zasilane sztuczną inteligencją, z tą tylko różnicą, że nie tak inteligentne jak teraz. Czyli co? Warto było poczekać? Myślę, że warto jest poczekać jeszcze trochę, dlatego że dzisiaj te sensowne modele można kupić już za około 10 tysięcy złotych, co jednak jest jakimś wydatkiem. Osobiście uważam, że na przełomie najbliższych 5 lat ta cena, ta wartość zmniejszy się o ponad połowę. Ba, jestem o tym przekonany. Czyli cena spadnie, a funkcjonalność wzrośnie. Żyjemy w takich czasach, że komunikacja przenosi się do sieci. Za chwilę ChatGPT będzie wiedział o nas dużo więcej niż Google, a co dopiero nasi najbliżsi. Jak się okazuje, rośnie też zainteresowanie chatbotami oferującymi odpowiednie treści rozmów, innymi słowy, będącymi wirtualnymi odpowiednikami modelek z OF-a. Problem jednak tkwi w tym, że jakiś czas temu do sieci wyciekły zapisy tych rozmów. To z kolei zrodziło pytania o prywatność i bezpieczeństwo użytkowników, którzy w tych rozmowach dokładnie opisują swoje fantazje, a nawet perwersje. Choć z drugiej strony, korespondując nawet z żywą osobą, nigdy nie macie pewności, co zrobi z waszymi wiadomościami. Problem w tym, że teraz wasze sekrety może znać AI i cały Reddit. Innymi słowy, sztuczna intymność? Tak, ale być może z realnymi konsekwencjami. Jest jeszcze drugie dno, na które ostatnio uwagę zwrócił magazyn Wired. Okazało się, że niektóre źle skonfigurowane chatboty prowadzą, owszem, rozmowy seksualne, z tym tylko, że zawierające elementy molestowania dzieci. A to już jest bardzo złe. To jest poważny problem, do którego nigdy, ale to przenigdy nie powinno dojść. Pytanie jest takie, jak z tym na obecnym poziomie rozwoju AI walczyć? Randka marzeń? Tylko z Hyundaiem Ioniq 9, bo jak zabraknie prądu, to on ci go odda. Nie, to nie jest kolejny SUV dla Janusza z przyczepką i fochem. To jest Ioniq 9. Elektryczny czołg premium od Hyundai'a. On wygląda tak, jakby zaprojektował go ktoś, kto kiedyś pracował w Apple, a teraz jeździ vanem na jogę. Albo wozi influencerki na zdjęcia do Doliny Chochołowskiej. Ale w zasadzie to nieważne. Ważne jest to, że ten samochód może ładować inne rzeczy. I nie, nie chodzi tylko o twoje ego, tylko o twój sprzęt, o drona, o aparat, albo nawet, uwaga, o prostownicę do włosów w bagażniku. Bo Hyundai Ioniq 9 ma funkcję V2L, czyli mówiąc po ludzku, samochód działa jak powerbank. Tyle, że zamiast nosić go w kieszeni, możesz go zaparkować gdziekolwiek i podłączyć do niego cokolwiek, włącznie na przykład z kuchenką czy grillem. A teraz wyobraź sobie taką sytuację. Jedziecie twoim Ioniq 9, ona mówi, że jest głodna. Ty nie panikujesz. Parkujesz. Wyciągasz elektrycznego grilla albo Thermomix i mówisz: spokojnie, kochanie, już to ogarniam. Efekt? Milion punktów do zajebistości. Zasięg 540 km. Przynajmniej tak podaje WLTP. Czyli mniej więcej tyle, ile musisz przejechać, żeby uciec z Warszawy w miejsce bez korków i gdzie nie znają twojej ex. A jak staniesz na stacji Ionity, to doładujesz do 80% w mniej niż 25 minut. To w sam raz, żeby zdążyć wrócić do auta, zanim skończy się na przykład musical Quebo. Wnętrze? Minimalizm z kosmosu, fotele z masażem i ekran większy niż twój monitor. Do tego 6 miejsc. Tylko pamiętaj, jak <laughs> zabierasz 5 koleżanek, to V2L nie pomoże, jeśli padnie tobie akumulator społeczny. Bo Ioniq 9 to nie samochód, to asystent randkowy. Stylowy, na prąd i z funkcją zrób wrażenie bez gadania. A jak się nie uda, to przynajmniej masz gdzie się przespać, bo w tym aucie jest więcej miejsca niż w niejednym lokalu z Airbnb. Z czego znany jest Amsterdam? Z wolności, z rowerów, z palenia, no i z czerwonej dzielnicy. 2 lata temu było głośno o tym, jak miasto chciało po godzinie 19 zamykać witryny z kobietami prezentującymi swoje wdzięki w De Wallen. Doszło nawet do protestów tych kobiet. Miasto tłumaczyło to tym, że chce wprowadzić porządek, zwłaszcza w godzinach nocnych. A teraz idzie o krok dalej i rozwija projekt o nazwie Erotisch Centrum. W skrócie ma to być pięciopiętrowy budynek w którym pomieści się <laughs> aż 100 seksworkerek, który znajduje się gdzieś w południowych regionach miasta. Czy coś wam to przypomina? No ale co to oznacza? To też oznacza kolejne protesty z hasłami typu nie chcemy być segregowane jak w zoo. No i teraz jest tak, Amsterdam chce się pięknie promować. Historyczne ulice, kanały, piękne otoczenie. Tylko pytanie jest takie, co zrobić z Czerwoną ulicą? No więc wymyślił sobie piętrowy dom publiczny w imię lepszej kontroli i poczucia bezpieczeństwa. Jest jednak drobny niuans, żeby nie powiedzieć problem. Amsterdam chce być czysty i bezpieczny, ale zapomina, że to właśnie te neony robią klimat. Bo przesunąć w inne miejsce, czyli w inny obszar miasta te wszystkie neony i seksworkerki, to jak wyrzucić kawę i zostawić filiżankę. Innymi słowy, niby fajne miejsce, ale już bez zawartości, bez esencji. Z drugiej strony pozostaje pytanie, kto tak naprawdę w 2025 roku chce przechodzić po tej Czerwonej ulicy i, co ważne, korzystać z całych jej dobrodziejstw? Mieszkańcy? Turyści? A może to po prostu Amsterdam sam boi się swojej własnej legendy i chce być teraz nad wyraz poprawny. Czas na gadżet tygodnia i znów wyszło, że to gadżet dla panów. Mam coś dla fanów elektroniki użytkowej, a tak bardziej dokładnie użytkowej tej osobiście. Satisfyer Power Masturbator. To urządzenie, które wygląda jak sprzęt do crossfitu, ale robi coś zupełnie innego z twoją motoryką. 14 trybów wibracji, Bluetooth, aplikacja mobilna, a nawet synchronizacja z muzyką. Chcesz, żeby drgał do basu z twojej playlisty? Nie ma sprawy. To nie gadżet, to doświadczenie. Działa solo i w duecie. I działa bardzo dobrze. W świecie, w którym pralka łączy się z Wi-Fi, a twój samochód przesyła ci raport spalania czy zużycia prądu prosto na twojego smartfona czy nawet smartwatcha, dlaczego nie miałbyś mieć tego w nieco bardziej osobistych urządzeniach? To nie wstyd, to po prostu urządzenie, osobiste urządzenie z dostępem do danych. Nie jest to już najnowsza pozycja, ale za tę cenę wciąż robi robotę. Można powiedzieć, że to nawet bestseller. A wygląda tak, jakbyś trzymał urządzenie prosto z Apple Store, a nie z seks shopu. Wodoodporny, działa po cichu, ma 15 lat gwarancji i kosztuje poniżej 200 zł. Nic, tylko brać i testować. Link do ofert w opisie filmu.
A teraz hit. Zgadnijcie między innymi, po co przychodzą klienci do Dominy.
Takie najciekawsze historie chyba to jest historia jednego uległego, który przyszedł jako do dentystki do mnie i przez całą wizytę miałam roleplay jako dentystka. Facet miał perfekcyjne zęby, a musiałam udawać, że ma je popsute i jakby na tym polegała, musiałam być taka niemiła przy tym. I jest opis tej sesji tutaj i również jest opis sesji z księdzem, który bardzo chciał się poczuć jak Jezus.
Chciałem powiedzieć o Boże, ale nie wiem, czy mi wypada. Całość z naszej rozmowy w relacji z targów Erochain Expo 2025, która już jest albo będzie niebawem dostępna na moim kanale. Dziękuję, że byliście. I przypominam, technologia nie musi być zimna. Czasem jest silikonowa, czasem jest pulsująca, a czasem mówi nawet po chińsku. Jeśli czujecie, że ten format Was bawi, wzrusza, a być może denerwuje, to subskrybujcie ten kanał. Chociażby po to, bym mógł w przyszłości testować coraz więcej rzeczy za Was, bo mnie już nic nie zaszkodzi. Do zobaczenia za tydzień.